Hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przyszła do mnie paczka z customami na zamówienie, tak jakby. To nie były customy, które kupiłam randomowo, tylko one właśnie były robione na podstawie mojego zlecenia, mojego wzoru. E, także już Wam pokażę paczuszkę i razem ją otworzymy. Hej, wygląda ona tak, jest bardzo ładnie zapakowana. Mm, także otwórzmy. W ogóle mam pazurki niezrobione, mm, mam ściągnięte na ten moment. Będę mieć dopiero robione. O kurczę, musimy chyba niestety rozerwać tą naklejkę. Jest, dobra. Szkoda, bo ładna była naprawdę. Okej, otworzyłam już, więc wyciągnijmy zawartość. Okej, pierwszy custom, którego zamówiłam. Aha, nie wspomniałam, ale zamówiłam generalnie dwa customy. Tutaj coś mamy w ogóle. Dobra, nie wiem, co to jest. Okej, kolejny custom. Tu mamy jeszcze jakąś karteczkę. Okej, wszystko. O, przepraszam za paproszki, jeżeli je widać. Dobra, zobaczymy. Chyba nic tutaj nie widziałam, ale dobra, zobaczymy. E, tutaj mamy taką folijkę. O, trochę mnie widać było chyba. <laughs> Dobra, otwórzmy najpierw tą folijkę, bo jestem ciekawa, co tu jest w ogóle. O, słuchajcie, naklejki. Dobra, okej, jeszcze coś zostało. Mamy tutaj jeszcze jedną naklejkę. Dobra, przeglądnijmy naklejki w takim razie. Mamy tutaj e, cukiereczkę. Tutaj mamy figurki. Tu mamy serduszko. Tu mamy kotka, którego mam zresztą, ja go bardzo lubię. Mm. Mamy tutaj foczkę, mamy pieska. W ogóle przepiękne są te naklejki. Ten kotek, jejku, jaki piękny kotek. Okej, tu mamy taką naklejkę, tu mamy króliczka, tu mamy taki, taką naklejeczkę, nie wiem za bardzo co to jest. Tu mamy chyba szynszylę i mamy owieczkę, fajnie. Dobra, bardzo lubię naklejki i kurczę, akurat chciałam, chciałam troszkę naklejek pozbierać, mm, ze względu na dzienniki, które chcę prowadzić. Ale nieważne, teraz przejdźmy do um, figurek. Zacznijmy od tej. Jest ona robiona na fejku a, i to był właśnie mój projekt, um, żeby tego ją wykonać. Dobra, otwieramy. O!
Okej. Wygląda bardzo ładnie. Nie widzę tutaj żadnych paproszków. Tak zupełnie szczerze. Tak szczerze nie widzę żadnych paproszków, więc fajnie. Mm. Tak wygląda figurka. Ogólnie ona jest już zabezpieczona, ale nie ma zabezpieczonych oczek, bo tak chciałam. Dlatego, że ja ogólnie jestem bardzo wymagająca, jeżeli chodzi o rzęsy i eyeliner. I po prostu chciałam to zrobić sama. Ja jestem po prostu taką osobą, że muszę mieć wszystko idealnie niestety. I yy, po prostu ta pani robi w innym stylu niż ja i dlatego chciałam zrobić to sama. I muszę po prostu sama zabezpieczyć te oczka i zrobić im rzęsy, ale jest przepiękny. Bardzo mi się podoba. Jest na fejku niby, ale ten fejk jest bardzo dobrej jakości z tego co widzę i ja się tym zachwycam. Także no, nie powinno raczej tutaj się nic uszkodzić e, na nim, ale dobra. Lecimy z kolejną figurką, bo jestem jej bardzo ciekawa i jestem bardzo nią podjarana. Okej, kolejna figurka. Wyciągniemy ją z woreczka. Wow! Ogólnie pani specjalnie na moje zamówienie kupiła tą figurkę. Jest to tym razem na oryginale. Też nie ma rzęs, bo prawdopodobnie, chociaż ona wygląda przepięknie bez tych rzęs, ale jeżeli się zdecyduję, to będę dorysowywać jej rzęsy i także oczka są niezabezpieczone i będę musiała je sama zabezpieczyć też ze względu na moją prośbę. Ta pani normalnie zabezpiecza oczka. I wygląda cudnie. Patrzcie, jakie ma piękne w ogóle... Jejku, ślicznie to wygląda. I nie widać tych maźnięć farbą za bardzo. W sensie tutaj e, troszeczkę widać niby, no ale wiadomo, takie minimalne machnięcie pędzlem będzie widać. E, no, ale generalnie nie widać za bardzo tego, że, że tutaj było ruszane pędzlem. No, przepięknie to wygląda. Przepiękne są te figurki, jestem strasznie z nich zadowolona. E, wyglądają tak, jak chciałam, żeby wyglądały. Dosłownie jeden do jeden, tak jak narysowałam. Znaczy, no wiadomo, ja nie mam dobrych umiejętności malarskich, ale generalnie tak jak mniej więcej sobie to wyobrażałam, to tak to wygląda. I no jest super. Jestem mega szczęśliwa i zadowolona z tego powodu. No. <laughs> Tak jak mówiłam, mam ściągnięte pazurki, ale jeden mi został tutaj na tej ręce, bo jest w całkiem dobrym stanie, ale to nieważne. Pomińmy ten fakt. Okej, to tyle z mojego zamówienia. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że te figurki się Wam podobają. Mi się mega podobają i chciałabym je w przyszłości użyć do jakiegoś serialu. Nie do tego, co będzie teraz w najbliższym czasie, ale do jakiegoś innego na pewno.
Jestem strasznie zachwycona, są przepiękne. Myślę, że jeszcze będę zamawiać u tej pani, jeżeli będzie robić te customy dalej, bo naprawdę jestem mega zadowolona. Okej, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Aha, w ogóle jeszcze powiem Wam, że bardzo szybko pani zrobiła te customy. Dosłownie zajęło jej to, nie wiem, dwa dni? Chyba tak. Naprawdę bardzo, bardzo szybko. A jakość jest świetna. Okej. E, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!